I can see you.
<laughs> Ja ciebie też. Ale przynajmniej ta kolejka, to trzeba przyznać. To jest plus. Bo nie jedna jak zginiesz, to wiesz. Koniec.
I jedziesz dalej z całą mapą, nie? Próba numer 65. Ja tu poczekam. Nie będę bezsensownie płonąć albo skakać tam.
Aaaa!
<laughs> Człowiek pochodnia, kurde. O nie.
Tepnij mnie! <laughs>
Nie mogę.
Bo?
Cześć.
<laughs> Dobra, to było głupie pytanie.
Słyszę jakąś dziką krowę.
Widzę cię.
Go, go, go. To nie miało być, wiesz, go, go Power Rangers.
Gonię cię.
<laughs> Goń się sam.
Gonię cię. Dobra, to ty tu zostań. I mnie tepnij.
<laughs> No nie.
O, tym razem jestem na górze.
Jesteś tu?
Okej.
O.
No, czuję się tak trochę
Jak się czułeś? Co jest?
wewnątrz. A masz zapalniczkę?
Nie. Wszystkie spłonęły.
No nie! <laughs> To weź, umrzyj, <laughs> weź zapalniczkę i przyjdź.
A już jestem tak blisko.
No najwyżej ja umrę.
Jest!
Jest?
Przyszedłem. Idę spłonąć.
Nie!
Co? Tylko nie mów mi, że...
Nie. A co, już spłonąłeś?
No.
Tak? Dobrze, to weź tą.
Tak.
Wziąłeś?
Wziąłem.
Się tepnij.
A no w sumie, a ja chciałem się przejechać kolejką.
Tam chcesz. Ale będziesz musiał skakać, ja już jestem przy wyjściu.
Tada! Jestem w tobie.
No właśnie, I can see you. No to jest.
Mapka mi się źle renderuje.
No to zrób reloga.
Aaaa! Help me. Jeszcze raz się do ciebie tepnę.
Okej. No, dobra.
I have a problem. O. Nice.
Tup, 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 tup. No i co? Koniec gry. O, tu coś jest ważnego do napisania.
A tam znalazłeś kod? Piąty numer to 7.
Gdzie? Tak, byłem tam. Komchiach. And reading.
A, ostatni. Aha, musimy tu użyć numerów.
W kolejności w jakiej? Okej, nie wtrącaj się. 0, 8, 3, 1,
7.
7.
Uff.
Jupi.
Wiesz, czekało na nas dużo TNT.
Niepowiedziane, że ciągle nie czeka. Także spadajmy stąd.
Okej, jadymy. No.
Co?
Lol.
To miejsce będzie bezpieczne przez 20 sekund. Come here!
I co tu? A.
Ty idiocie!
Auć. Masakra.
Trochę tego dla nas przygotował.
Aż mi się gra zwiesiła.
No. Gdzie to było?
Come here.
Where?
To.
Po co? Chciałem znaleźć miejsce, gdzie nam zrobił taką miłą niespodziankę. Szczerze powiedziawszy, to ja myślałem, że my na zewnątrz wyjedziemy. O, dzięki.
Spoko.
A on nam... To za Franco.
Spoko. Pamiętajcie, tak się nie robi mapek.
To było chamskie, ty.
No było chamskie. Teraz my po chamsku będziemy szli obok.
No właściwie pod spodem.
No właściwie tak.
O, brameczki logiczne.
A z nas świnie, nie? W tej chwili.
O, jeszcze lepiej, zobacz.
Lawa.
No. To jest świnio, my czy on? Zobacz, zobacz.
W sumie bardziej on. Tu tak dużo jest porozpierdzielane.
Wszystko poszło w piździet.
Wow. To jeszcze wygląda, jakby trochę jeszcze tego było.
Wow.
To co, próbujemy dostać się na górę?
Mówisz?
Możemy spróbować. On nas wysadził, my zcheatujemy.
No co jest?
Zbierzmy trochę kruszcu, żebym jak miał się tam dostać. Okej.
Ty, coś się mi stało.
O, dziękuję. Jestem na górze.
Ja jestem obok. Hello.
Ty, to jest ta lawa. Wiem, widzę cię. Łomatko, to niezły No, rozłożył TNT.
To tam się aż rozsadziło. Wow.
No, aż do tamtej. I jeszcze są.
EPKA. Nie widzę, gdzie tu można iść dalej.
Wow. Tutaj. Tutaj był zegar.
Czyli to właściwie był koniec mapki, tak?
Tak, to był koniec.
Świnia.
Trochę.
To tym optymistycznym końcem,
Końcem, tak.
tym optymistycznym, świńskim, końcowym kawałem kończymy filmik.
Tak jest. <laughs>
Dokładnie.
Ładnie to było, ładnie, naprawdę. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia w następnym materiale, jak znajdziemy jakąś nową mapkę, mniej świńską, mam nadzieję.
Trzymajcie się. Chętnie się podzielimy naszymi
Tak, naszymi doświadczeniami.
przejścia. Na razie.
Heja!